Czy zdarzyło Ci się czytać książkę i, um, i nie zapomnieć o bohaterze? W sensie pamiętać go, pamiętać go jeszcze długo po przeczytaniu książki. Albo na przykład czytasz, czytasz, wiesz, że już jest późna noc, trzeba iść spać, ale kurczę, musisz się dowiedzieć, co on zrobił, co mu się przydarzyło, um, czy coś złego, czy dobrego, jak się rozwiązała ta trudna sytuacja. Zdarza ci się to? Myślę, że wszystkim nam się to zdarza podczas czytania dobrych, a nawet bardzo dobrych książek. I tutaj nie chodzi o to, że bohater ma być fajny, sympatyczny i wszyscy muszą go lubić. Chodzi o to, że są to takie postaci, które po prostu ujmują nas, fascynują, intrygują i wywołują w nas emocje. To jest niezwykła umiejętność ze strony pisarza. Umiejętność, która, którą można trenować i szlifować, której zazwyczaj nie nabywa się od tak po prostu, nie, nie wysysa z mlekiem matki albo nie, nie dostaje w pakiecie talentów. Um, najczęściej rzeczywiście um, po prostu pracuje się nad tym. Pracuje się też bardzo długo nad bohaterem, nad samą postacią. Ja mogę powiedzieć o sobie, że um, pracując nad moimi powieściami najwięcej czasu, nawet więcej niż samo pisanie, poświęcam właśnie pracy nad sylwetkami psychologicznymi bohaterów, wszystkich bohaterów, wszystkich, którzy pojawiają się w mojej książce. Bo dla mnie tak naprawdę, a pewnie wiele osób, nie tylko tych, którzy, które uczą pisania, czy znają teorię pisania książek, powieści, literatury, ale też wiele osób, które czytają, jedna prawda jest jasna jak słońce, bohater niesie opowieść. I nawet czasami jest tak, że mm, mogą być jakieś niedociągnięcia w samej historii, ale jak jest postać, bohater, to po prostu nie możemy się oderwać i przymykamy oko na jakieś e, drobiazgi czy braki, czy to w korekcie, czy jakieś literówki, czy nawet czasami mm, jakiś błąd e, w samej fabule opowieści. Więc sylwetka bohatera to jest absolutny, absolutny klucz w ogóle do dobrej książki, do wszystkiego <laughs> tak naprawdę. A dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że mm, tak jak powiedziałam na początku, jest to umiejętność, którą można wytrenować i ja serdecznie zapraszam wszystkich, którzy tutaj mnie odwiedzają na YouTubie, na taki właśnie trening. Trening jest bezpłatny. Odbędzie się w grupie, której jestem współprowadzącą. Grupa nazywa się Pisarskie Olśnienia. Znajduje się na Facebooku, można do niej śmiało dołączyć. Link też tutaj w opisie tego wideo. I tam są wszystkie zasady przedstawione do niedzieli, do niedzieli najbliższej, czyli dwudziestego trzeciego czerwca. Można się zapisywać zapisywać się na listę, bo trzeba będzie otrzymać, um, wszyscy zapisujący się, wszyscy biorący udział w treningu otrzymują um, swoją postać, swojego bohatera, z którym będą pracowali podczas tego warsztatu. A od poniedziałku rano ruszają zadania. Poniedziałek, wtorek, środa będą zadania i będzie wyjaśnienie tych zadań, czyli z rana jest zadanie, po południu jest live, w którym ja tłumaczę, czego dotyczy to zadanie dla wszystkich, którzy mają jakiekolwiek wątpliwości i też tłumaczę, jak z nim pracować, żeby wyciągnąć z tego jak najwięcej korzyści dla siebie i dla pracy ze swoim własnym bohaterem, którego się tworzy. I um, później dwa dni będą na wykonanie zadań i w weekend będziemy się bawić. <laughs> Wszyscy biorący udział w zabawie będą brali udział też w losowaniu nagrody. Nagrodą będzie płatny kurs stworzony przeze mnie i przez Małgosię, który właśnie dotyczy bardzo pogłębionej e, psychologicznej pracy nad sylwetką e, bohatera. E, Dla kogo w ogóle jest tak naprawdę ten, ten kurs, to szkolenie, na które Was zapraszam w naszej grupie? Przypominam, że ono zaczyna się w poniedziałek dwudziestego czwartego czerwca. To jest szkolenie, które przyda się każdemu, kto w ogóle cokolwiek pisze, pisze jakiekolwiek opowiadania, pisze oczywiście powieści, książki, literaturę, ale też pisze personę na przykład do, do swoich projektów marketingowych, czy w ogóle dla swojej marki. Pracuje z archetypami, wszędzie tam, gdzie pojawia się postać bohatera. Każdy archetyp to jest tak naprawdę postać. Każda marka jest też tak naprawdę pewną, pewnym bohaterem. Często też używamy tej metafory właśnie w przekazie marketingowym, w komunikacji marki, więc dla osób też piszących książki biznesowe, bo tam też się pojawia bohater. Bohaterem jest albo narrator, albo jest jakaś postać prowadząca przez historię, albo się pojawiają przecież też klienci. I dlaczego, czego chcemy nauczyć podczas tego treningu, żeby chcemy, żebyście pisali po prostu i tworzyli coraz barwniejsze, wielowymiarowe, wieloaspektowe sylwetki bohaterów i postaci, żeby Wam pomogły tak naprawdę te narzędzia w pracy, żebyście mieli mniej frustracji, żeby Wam łatwiej szło, żebyście łatwiej zrozumieli swoją postać też i żebyście potrafili ją tak opisać, żeby wywoływała emocje w czytelniku i żeby była absolutnie niezapomniana, żeby się nie dało oderwać od tego, co piszecie, bez względu na to, czy jest to newsletter, czy jest to krótkie opowiadanie, czy jest to wpis na bloga, czy jest to yy, powieść. Zapraszam Was w takim razie serdecznie i widzimy się w grupie Pisarskie Olśnienia już w ten weekend.